Siema, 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 witamy wszystkich ponownie. Słuchajcie, czołgi zwycięstwa wracają, ponieważ dziś mamy szóstego maja, a ósmego maja zakończyła się druga wojna światowa, oczywiście na froncie europejskim, bo w Japonii, generalnie na Pacyfiku jeszcze trwała. drugiego maja został zdobyty Berlin, wszystko w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jakby ktoś nie wiedział. No i właśnie z tej okazji do sklepu powróciły czołgi zwycięstwa, czyli I S dwa tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, czyli czołg mało różniący się od zwykłego chińskiego I S A dwa oraz od ruskiego I S A. I S U sto dwadzieścia dwa S, który jest w sumie podobnym czołgiem trochę do S U sto pięćdziesiąt dwa na sto dwudziestce dwójce, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Rudy, czyli czołg z naprawdę fajnym D P M-em oraz no generalnie z fajnym działkiem, aczkolwiek mającym takie same problemy jak większość ruskich medów, czyli słabe opuszczanie działa, nie najlepszy pancerz na kadłubie i tak dalej. Cromwell B, czyli maszyna, która ma z tego co pamiętam minus trzynaście stopni opuszczania armaty, czyli naprawdę świetny wynik. Poza tym ma bardzo dobry D P M, jest super fajne, fajnie mobilna i generalnie bardzo mocno polecam właśnie ten czołg. Jest również T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Victory, który praktycznie nie różni się znacznie od zwykłego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, z tym, że posiada dużo, dużo lepszy współczynnik zarabiania. Cały zestaw jest za dziesięć i pół tysiąca złota. Jedyny czołg, którego nie da się kupić oddzielnie w tych mniejszych zestawach, jest to I S dwa tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, dlatego że jego będzie można wygrać za darmo w evencie, który będzie bodajże od jutra, aczkolwiek nie jestem pewien, czy dokładnie. W każdym razie jak będzie jutro, to odcinek o nim będzie jutro, jak będzie pojutrze, to odcinek o nim będzie pojutrze. Generalnie te mniejsze zestawy, czyli Rudy i Kromka B oraz I S U oraz T trzy cztery osiemdziesiąt pięć Victory są w zestawach właśnie tych mniejszych. Ten z sz-, siódmym i szóstym tierem z dwoma medami jest droższy, ten tańszy jest moim zdaniem lepszy, chociaż szczerze mówiąc tutaj są lepsze czołgi, aczkolwiek mimo wszystko fajnie by było mieć na przykład takiego I S U sto dwadzieścia dwa S i jeśli bym na jakikolwiek czołg polował z tych wszystkich, to właśnie albo Kromka B, jakbym miał więcej złota, albo jeszcze jakbym miał więcej złota, to w drugiej kolejności na I S U sto dwadzieścia dwa S, bo jak już mówiłem, I S A dwa tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć nie ma w tych mniejszych zestawach, ponieważ on będzie za darmo w evencie, wtedy pojawi się jakaś dokładniejsza może recenzja tego czołgu. W takim razie ja Wam dziękuję za oglądanie i koniec zaskoczenia, aczkolwiek jeszcze dzisiaj będzie Q and A, pamiętajcie.